Witajcie widzowie w nowej serii z nowej gry Pizza Tower. Yy, dobra, wybrałam sobie ten telewizorek. Yy, pod ty, bo to, to będzie telewizor. I tutaj yy, to to intro pierwsze pominąłem, nie pokazywałam wam, bo moim zdaniem to zbytnio nie miało sensu. Lecimy, lecimy. Strzałka do góry mi pokazuje. Okej, tak się wchodzi. <clears throat> Jump. U, co ja zrobiłem? Hm. No co mi teraz gadasz? Okej. Okay. Pokazała mi po prostu w powietrzu kucnąć. Mm-hmm. Okej, to był metalowy blok. Okej, tylko co ja to mam rozwalić? A! Mogło być ukryte. To tutaj nie ma. Tu, o, tutaj. Pieczarka. Nie, bo widział. O. Hm. R T. Okej. Okay. Press. Coś takiego. Aha! Już rozumiem, o co chodzi. <clears throat> Press. Hard. Okej. Okay. Nie, coś takiego muszę chyba zrobić. Ej, fajne, fajne. Mogę tak sobie skoczyć. Ej. Halo. Halo. O. O. A właśnie przed chwilą to zrobiłam.
Jak są lagi, to przepraszam. A jak nie widać lagów, to super. Ojeju. Co ja żem zrobił? Au. Czekaj. Boże, muszę się tak rozpe... Okej, dobra. Rozumiem. Tu też muszę się rozpędzić. W ogóle te ludki, których ratuję z tych klatek, to one ze mną chodzą. Au. Au! O! <laughs> Co ja żebym zrobił? Aha, muszę się rozpędzić. Oho! Przez przypadek to zrobiłem. Cyk, cyk. A! To chodziło o coś takiego. Pik! I mamy kiełbaski. Aha. Czekajcie. Chciałem się podrać. I Okej. Czaję, ale nie mam pojęcia, o, jak to celuję. Co, co to jest? Jakieś mordki. <laughs> Pyk, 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 pyk. Ile tu grzybków. O, nie czytam, bo tu nie ma żadnego nic takiego. O! Mam go rozwalić? To jest dobry pomysł, żeby go uderzać?
Aha, i to teraz się pojawiło. I co? Get out now. Czyli mam wychodzić teraz. Oj, to się otworzyło. Te mordki. O. I sam mogę wyjść. No i super. Poszłam w białą przestrzeń. Mm, myślę, że zrobimy sobie jeszcze taki jeden level, bo... No. I będziemy kończyć odcinek John God. Dzisiaj pewnie wleci drugi odcinek z tej gry, bo gra mi się podoba. Może tu gdzieś... E, co ja z tym zrobię? Tu nic fejkowego nie ma. No po prostu taki secret. Oj, teraz są prawdziwi przeciwnicy. O, syr. Hmm. Hehe. Ananas. Ananas! Zrobiliśmy ananasa, widzowie. Ło! Pepperoni i... Dobrze mówię? Pepperoni i ananasek. Eee, I tak poza tym napiszcie w komentarzu, jak jesteście team, jaka pizza. Ja team Margarita. O, grzybek. Ja team Margarita. O nie, tylko nie te bloki. Pyk, pyk. O, super taunt. A, jakiś kombo tu jest w ogóle. Okej, widzowie. O. Cyk, cyk. Ej, on ma jakiś widelec, to z tyłu go wezmę. Okej, wzięty. Ała! No. Kolejną mordkę dostał. Hm.
Już ci pomagam, ser. Co ja robię? Wróć się! Tam było jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. Takich jak pokonanie tego. No. Dużo rzeczy. Dobra. A! Tu coś musi być. Nie wiem, kto to. Nie wiem. On jakiś marszczka. Ej. I masz. Aj, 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 aj. Ja ten ser muszę pokonać. Pyk! Co ja żem zrobił? O, coś takiego zrobiłem. Tutaj coś, coś takiego zrobiłem. Pyk. O! Widziałem. Boom! Ej. Czemu nie zginęli? A! Ty wredo, to jedna. Jezu. O! Pyk! Nie! Nadziałem się. O, masz. Pyk, cyk, kiełbaska, widzowie. Jak majowy grill. W sumie majówka była już bardzo dawno temu. O! I też możecie napisać, gdzie macie zamiar wyjechać na wakacje, bo wakacje są tuż, tuż. No. Jakby w mojej szkole już tak w środę są, od środy są, bo jak to, bo w środę i czwartek nie wiem, czemu mam wolne. Yy, ale w piątek czy tam w czwartek będę musiał... O, tu jest ten typek. Hm. Au. Wiecie co? Wolę się już tam wrócić.
E! Co się stało? Zrobiłem tą dziurę. Dziurę. Oj. Boom! Na pizzę. Nie, tu się nie cofnę. A, bo to tu pewnie było. Nie. To nie mam pojęcia. Ła. O! Nauczyłem się skakać, to będę skakał. Pyk, pyk. Niebezpieczeństwo. O, i znowu. O co chodzi? It's a pizza time. Ej, to są jakiś timer. Tam na dole. Wezmę te zegarki. Aaaa! Ten kucharz... Ja jestem w ogóle chyba Pepino. To rozpędzony na maksa. Znaczy na maksa byłam. Aaa, ile zegarków. A masz. Tu jakiś kolejny jakiś z kamienia. Dziadyga. Jakieś masło. Masło mocy, kurde. No już. Naciesiłeś się tym masłem mocy, to idź. O nie, to jest ta pizza z początku. On ją chce obudzić. Nie możemy mu pozwolić jej obudzić. Szybko.
Bo obudzi tą pizzę i będzie niefajnie. O, chef task complete. A wiem, że tędy mam iść. Minutę mi jeszcze została. Ser zespałnił. Jeszcze to mi ser tutaj respawni i inne potwory. Jestem na maksa rozpędzony. A ja w ogóle też żadnego H P nie mam. Tylko tańczę, tracę te punkty. Jak obrywam. A ja chcę mieć dobre punkty. Dobra, jest. Wychodzę. Kolejny raz w biel. Nie jumpscaruj mnie tutaj. Very nice. No. Pepinowy, jak zakończyć odcinek oczywiście jumpscarem. Damage. High combo. O, jest tutaj te masło mocy. Oj, tutaj są. No, o, i teraz to hajs. No i to wszystko na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć. Że jutro też będzie odcinek, ale dzisiaj spodziewajcie się drugiego odcinka z tej gry. To dzisiaj na tyle. Witajcie. Elo.